Ani z tej strony Le Kret, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na unboxing paczki. E, dzisiaj przyszła mi paczka, zobaczymy, co w tej paczce. E, oczekuję paczki e, takiej zamówionej przeze mnie e, na e, biznes mojego kolegi, na sklep. Zamówiliśmy tabaki. I dzisiaj te tabaki przyszły. Nie tylko tabaki, bo mam tu też mieć e, yerba mate, ale to do moich prywatnych celów, do mojego prywatnego użytku. Mamy pudełeczko. Tutaj jest ciekawostkę dostałem e, do recenzji. Udało mi się, będę pierwszym recenzentem w Polsce, ponieważ tak naprawdę tabaka, którą dostałem tutaj między innymi udało mi się zdobyć, to jest tabaka, która jeszcze nie trafiła do sprzedaży. Dopiero została wysłana do jednego sklepu. Ja jestem pierwszy w ogóle recenzent, który będzie miał do niej dostęp. Kurczę, ktoś przydzwoni do drzwi. Dobra, poczekajcie, pauzę zrobimy i zaraz wrócimy do unboxingu. Jestem, dobra, otwieramy paczkę. Przepraszam Was, ktoś tam do domofonu się dobił. Yerba mate w woreczku jutowym. Pierwszy raz taką widzę, zawsze kupowałem w jakichś takich foliach i tak dalej. No to jest coś ciekawego, coś nowego, fajne wydanie, podoba mi się. Ale nie po to tu jesteśmy tak naprawdę. Tu mam, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery tabaki. Jedna z tych tabak to jest najnowsza tabaka z Polskie Chaty. I zaraz, czekajcie, wezmę swój telefon. Wezmę swój telefon, wezmę, włączę Seeing Assistant.
Dziewiąta trzydzieści osiem.
Open Seeing Assistant. No, cancel, przepraszam. Open
Seeing Assistant. Seeing.
Open Seeing A I. Bo w Seeing A I mam coś takiego skaner, że skanuje mi tekst taki, wiecie, na szybko, prawda?
Seeing.
Czekajcie, otworzę tę strunóweczkę. I jedna z tych tabak to jest najnowsza se z serii Polskie Chaty. I zaraz wszystkie przeskanujemy i będziemy wiedzieć, która to.
Twój herb.
Co my tu mamy?
Przycisk.
Czekajcie.
Ten wyrób tytoń. M zero dwa S Twojemu zdrowiu.
Dobra, czekaj.
Powoduje. trzydzieści trzy. Ten wyrób. Ty trzy kropka trzy tytoń punktor. Powoduje. Gieleunienie. Len. Wyr. Ule. Ten. Dwa drowiu. Ule. Uzalejnienie. Zdroju. Uza. Uzalenienie.
No dawaj, czytaj mi tu.
trzydzieści trzy. Ten wyrób. Tytoniowy. Twojemu zdrowiu. C.
Czekajcie.
jeden powoduje. C R
Hmm.
Sorki, to nie zawsze dobrze działa, niestety. W ogóle to psa mam. <laughs> Jeszcze o tym nie wiecie, zaraz wam to pokażę. No. Dobra. Ja wam pokażę pojedynczo, a wy będziecie chcieli, to mi opiszecie tym. Bo ja i tak to wszystko zaraz sobie będę testował i tak dalej. Yy, tak. Pierwsza tabaka. Z tej strony. Czekajcie, żebyście widzieli dobrze. O. Z tej strony. I z tej strony. Druga tabaka. Z tej strony. Sorry. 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 Jeszcze raz. Druga tabaka. Z tej strony. I z tej strony. Trzecia tabaka. Z tej strony. I z tej strony. I czwarta tabaka. To jest chyba, to są chyba polskie chaty. Zaraz sprawdzimy z tej strony. Z tej strony. Ona jest taka troszkę tłoczona. Yy, więc zaraz spróbuję ją odczytać. Bo ona jedyna jest taka tłoczona, więc myślę, że ta może być tym ekskluzywem, o którym wam mówiłem. To niech ja znajdę swój telefon teraz.